Siemaneczko widzu, jeżeli jeszcze nie wiesz, na sam start przed rozpoczęciem tego filmu przypomnę Ci, że na moim kanale jest organizowany konkurs na 6 Nawaja Knife. Wszystkie informacje potrzebne do zgarnięcia tych kosek znajdziesz w opisie. Tobie życzę powodzenia, no i samych wygranych. Lecimy z materiałem. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu. Ja na sam start przypomnę wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie 4 zł oraz 20% bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym, czy my sobie przejdziemy do evenciku? No nie przejdziemy sobie jeszcze do evenciku. Na sam start na pewno poinformuję Was o tym, co weszło aktualnie na stronę. Trwa Black Week, każdy depozyt daje Ci darmowego skina, im więcej wpłacasz, tym lepszy i droższy skin zdobywasz. Także no, klikacie sobie odbierz skina, no i oczywiście zmieniacie sobie kod na Lamianekk, jedyny prawilny, ja swojego nie mogę ustawić, także mam ustawiony kod Wojtusia. Także, no co, przypominam, w sumie bardziej mówię o tym, bo to weszło chyba dzisiaj dopiero na stronę, bo jak wczoraj nagrywałem film, to tego nie było. A dzisiaj lecimy sobie z kolejną skrzyneczką twórcy FBBTV. Także lecimy i zobaczmy sobie, co będzie nam leciało. 130 zł wydajemy sobie na te skrzyneczki. No i mam nadzieję, że równie dobrze będziemy sobie z nich dostawać. Co tam dostaniemy na początek? Dostajemy kostkę, także jest na pewno proficik. No i z tego faktu trzeba być zadowolonym. Lecimy sobie, ile w ogóle wydajemy jeszcze raz? 130 zł, dobra. Żebym wiedział, czego się trzymać. No i teraz 49, no to niestety nie jest szczyt naszych możliwości. Nie wiem, czy nie mam słuchawek na odwrót. Nie, chyba, dobra. Się tak jakoś dziwnie słyszałem, ale jednak nie mam słuchawek na odwrót, czyli dźwięk jest gituwa. No i drugi survivalek, także oznacza to, że mamy ile? 2 do 1, także fajnie, fajnie. 2 do 2, ok, zobaczymy, jak to będzie dalej się nam toczyło, bo to wszystko jest w sumie dość ciekawe. Lecimy sobie i zobaczmy może teraz. Okej. Jest 3 do 3, a tym razem dropimy sobie. A nie jest 3 do 3. O kurde, ja pierdzielę, serio? Serio, nie leci nam nic takiego, co by dało proficik. No i sytuacja nam się w tym momencie, powiem wam, że komplikuje, no nie?
Że się komplikuje. Mamy 2,6 w takim bądź razie. Jak tamten lotosik poleciał. No i teraz jest coraz to tylko gorzej. Więc to niepokojące sygnały do nas tutaj płyną, jak widać. 2,8, 2,9 już w sumie może być. I zobaczmy sobie. No i to jest 2,10, także musimy iść sobie z tą skrzyneczką na Case Battle'a. I mam nadzieję, że tutaj rozwiążemy ten konflikt, no bo na razie wygląda to źle. Na razie wygląda to źle. Zobaczmy sobie, ile na Jokerze. 255, czyli takie 15 możemy sobie zrobić. Możemy sobie zrobić takich 15. Dobra, może 16, już te 4000 zróbmy. 16, 4000 na 4 graczy. No to może wygrana razy 4 i byłbym naprawdę zadowolony. No nie ma co na razie myśleć o tym, lecimy sobie na spokojnie z bitewką. No i zaraz zobaczymy. Survivalek, a co to jest w ogóle najdroższe? Najdroższy jest Parakordzik Marble Fade, ok. Dwie skrzynki, dwie kostki. Teraz jeszcze Black Lotusik, także no początkowe dropy naprawdę fajne i teraz jest spory potencjał właśnie na tą najdroższą kostkę, którą jest Parakordzik Marble Fade'ik. Także bardzo ładnie tutaj siadło. Zobaczymy sobie, czy coś jeszcze. Na razie niestety nie. No ale poczekajcie, wstrzymamy się chwilę i zaraz na pewno coś sobie dropniemy. Lecimy z kolejnymi. Jest Emperorek, ale nie podoba mi się to, bo on tutaj dropnął sobie pod nitro 3 Emperorki, do tego 2 parakordy i to on jest na prowadzeniu w tym momencie o prawie 1000 zł i dropi sobie kolejnego parakorda. Wy to rozumiecie? Co bot z nami robi w tym momencie? Dobra, może nie jest to parakord, ale jest to Shadow Daggerek w stanie Factory New. Także unlucky chyba, co? Bo zostało nam ile? 6, 2, 4, 6, 7 skrzyneczek. A on kosa za kosą dropi. No to jest niemożliwe, żeby tak się działo. Naprawdę, serio. Proszę, przestań dropić. Uch. Przestań dropić. No tak by tutaj dwa parakordy musiały polecieć, no ale co z tego, jak on też se dropi i nie jesteśmy w stanie go nawet się zbliżyć do niego. No i co, czy dwa parakordy by dały radę? Nie dałyby rady, bo dropi sobie Emperorek, tak czy siak. Także no cóż można poradzić, widzowie. W dzisiejszym odcineczku to wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę spokojnego wieczorku. No i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemaneczko.